Cześć, hej, hello, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Myszki Miki T V. Gramy dalej w Toy Story. Dzisiaj będziemy w domu Boni. Przeszliśmy już Słoneczko, przedszkole Słoneczko. Byliśmy też w hali zabawek Ala, w domu Andy'ego. No i czas na dom Boni. Zaczynajmy!
Cześć, kowboju, masz śliczną kamizelkę. Chcesz jeszcze kawy? Tak, przepani, z cukrem, śmietanką i cynamonem poproszę. Oczywiście, proszę.
O, ta zdenerwowała się wiedźma.
A, kawa się nalewa, nalewa bez
Wylewa kawę. Zaczęło się ciekawie, zobaczymy co dalej.
O nie,
Wow, okazało się, że tej kawy jest więcej niż mogło nam się wydawać. Skacz, chudy, żeś się tam w tej kawie przypadkiem nie utopił. U, obrazek wiedźmy, hopsa.
Nie uciekniecie przed potopem espresso!
Potopowe espresso. Super. Skoczymy na pudełko, będziemy wtedy mogli dalej skoczyć. Hopsa! I tutaj pod lampkę. Kolejny obrazek z czarownicą.
O nie, pokój musi stać się piętra.
Ho, ho. Jeśli zdołasz.
Hopsa! I teraz w klocki ciach. Super! U, uważaj, chudy, bo ci spadnie kapelusz. Opa! O, czarownica, już do ciebie biegnę. Już cię mam. I z bara, dobrze.
Skacz!
O, chudy, nie zdążyłeś.
Biegną czy biegną?
Opa!
Hopsa! I na wieszak! Hopa! Z wyskoku świetnie, chudy! Oj, chudy, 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 szybciej! Szybko! Skacz! Aj, chudy, znowu nie zdążyłem!
Jedną czy dwie kostki cukru?
No wejdź, wejdź, złap się! Hopa! Hopsa! Szybko, chudy! Szybko! Kawa, kawa, kawa! Tym razem nam się uda!
Skacz!
Dobrze! Chudy, uważaj, mało brakowało. Eee!
Biegnij, kowboju, biegnij!
Uciekaj przed nią, chudy! Dobrze!
Nie umkniesz mym zaklęciom!
Umknę twym zaklęciom! Wow, ale byś wpadł, widziałeś to? I na gąbkę, hopa, super, i lecimy! Trzymaj się, chudy, nie drap się po nosie w międzyczasie, bo spadniesz. I z gąbki na buta, tak, a z buta na linijkę. Na linijkę, chudy. Hmm, a co to może być? To jest, co to, magiczne mydło w kostce? Hmm. Opa! Ej, chudy, chudy, ty się zapominasz łapać tych rzeczy i wpadasz do kawy. Teraz ci się uda. Opa! Na buta. Ej, chudy! Jupi!
Na koniec świata i jeszcze dalej! Opa! I obrocik! Dobrze! I na buta! I z buta na linijkę! I do kawy! <laughs> Żartowałem! Do kawy nie zamierzam wpadać. Mam nadzieję, że nie będę musiał. Zeskakuj. No i wyskok. Dobrze, chudy, udało ci się.
O nie, o nie! Skacz, pani kowboju!
Skaczę, skaczę, nie bój się, Boni, skaczę prosto w kawę. Niestety. Dawaj, chudy, bo ci ucieknie gąbka. Teraz szybko. Pach. Obrocik. Na bucik. Pa buta. I na linijkę. Szybko na linijkę. Opa. Okej. Gdzie te magiczne kostki mydła? Jau! Super chudy! Wierzyłem w ciebie, wiedziałem, że ci się uda!
O nie, o nie! Skacz, pani kowboju!
Uuu! Chudy, ty mnie nie strasz nawet w ten sposób.
Kawa, kawa!
Kawa, kawa!
Kawa bez już podaję.
A wszędzie widzę kawę, kawa wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Co teraz? Hmm. Ty, chudy, nie ma czasu na myślenie. O, do góry. Szybko, szybko, chudy. Musisz zdążyć.
Jedna filiżanka to za mało!
Yeah, uciekam przed kawą, już nawet nie zbieram bonusów. O, jestem chyba w klatce chomika Bonnie.
A, to znowu ona!
Ej, chudy, chudy, uważaj. O nie, czuję, że tu będzie się działo coś strasznego i trudnego.
Nigdy nie przedostaniesz się przez kofeinowe morze!
Opa. Przejdę przez bezkofeinowe morze. Wow.
Ekspresowe espresso już podaję!
Wow.
Ekspresowe espresso, ekspresowe espresso raz. Chudy, chudy, uważaj na siebie. Nie, nie spadłeś, spadłeś prosto w kawę. Jeszcze raz. Opa.
Zbliża się twój koniec, kowboju. Władam magią! Nie pokonacie mnie! Ekspresowe espresso już podaję!
A, chudy, chudy. O, mało brakowało, by cię zrzuciła wiedźma. Skup się. Hop, łop, łopca. Biegnij, biegnij, ile sił w nogach, rumaku.
Udało ci się pokonać moją kawę, ale nigdy nie przetrwasz w kosmosie!
Hehe. W kosmosie to ja se poradzę bez problemu, wiedźmo.
Udało się!
Udało się, super, jest. No dobrze, dalszą część zrobimy w kolejnym odcinku.
Uciekłeś z pułapki wiedźmy, kowboju.
Bo widzę, że Bonnie przygotowała dla mnie wiele przygód, dlatego żegnam się z wami.
Patrz, statek kosmiczny. Możemy nim odlecieć.
Pa, pa, buziaki, cześć! Mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy odcinek. Jeśli tak, zapraszam was do obejrzenia poprzedniego odcinka, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Pa, pa, buziaki, cześć!